Co?
Dobra widzowie, jesteśmy już po krótkiej przerwie. Pewnie znowu będą lagi, ale to już trudno. No to gramy dalej. Ym, jeśli ktoś y, chce
Ło!
Nie.
y, na, na przykład zagrać z nami, to niech napisze na czacie, bo pod tamtym live'em już nie zobaczymy raczej y, te, y, kto pisał. No to niech kto po prostu kto chce, to, no, to niech napisze na czacie. Na live.
I wejdę na Boxcrafta.
Dobra. Ta.
Włączyłeś w ogóle tego live'a na dwa?
Tutaj jeszcze I P jest na górze, o tutaj.
Ten live. Dałeś?
No.
Włączyłeś tego live'a?
Ta, no tak.
Nic na razie nie pokazuje. Żeby było.
No bo musisz, bo musisz odświeżyć. No, troszkę zacinam. Chyba mniej niż wcześniej.
Dobra.
Tak mi się wydaje.
Boże, jakie to jest głośne.
Dobra. Ym. <laughs> Ale ty wiesz, że nawet jak to napiszesz, to tylko my to będziemy widzieli, nie? Bo to musisz na ogólnym napisać, żeby to było widać jak coś. Tak mi się wydaje bynajmniej. Nie wiem.
Dobra.
Jak się mylę, to nie... To może...
Bierzesz rondę, Adam?
No ja już wziąłem. Czekaj, ten... <clears throat> Czemu... Ej, czemu Boże nie ma?
Nie wiem, normalnie mnie jakby wywaliło.
Ej. Eee...
Myślałem, że ty.
Co? Że co ja?
O Boże, żółci idą.
Myślałem, że ty coś.
Nie, ja nie, ja nie ten, nie, nie wywaliłem cię. Ja też nie wychodziłem. Elo! O, dobra.
Hello Kitty.
Dobra, no to y, jak robimy? Czy, y, jeszcze raz y, bierzemy, czy jak?
Możemy jeszcze raz, ale nie wiem, jak wyjdziemy z tej gry.
Dobra. Dobra, czekaj, jeszcze raz. Y, drobny problem się stał. Jest, jesteś już party. A ty jesteś na, na serwerze? Dobra, y, widzę, że y, ktoś y, chce grać, jaki y, Adrian, dobra. Y, Adrian, to czekaj, już cię zapraszam. Y, dobra.
Ale zginęłam.
Dobra, zap... Dobra, yy...
O, Adrian.
To teraz gramy cztery na cztery na cztery.
Siema, Adrian.
To po prostu jak będzie ktoś jeszcze chciał, to po prostu jedną rundę zagramy z kimś, potem znowu.
Andrian będzie pisał, zapraszam na live'a. Tak.
Znaczy, ale wiesz, że możesz dostać y, ten... Yy, dwa.
Mogę? Tak się da?
Co?
One the shit, the shit.
Tak się da dostać?
No, da się.
I do live'a mocno wyciągu twojego.
Chyba tak. Tak mi się wydaje. Eee, czemu się mapa nie załadowała? Czemu to są chmury? Dobra, gramy w chmurach.
Ja ogarniam łóżko, ja łóżko, ja łóżko. A Adrian to...
Ej, bo ja nic nie widzę. Ogólnie. Jak stąd wyjść?
Tak się
Czekaj, bo... Czekajcie, widzowie. Wrzucę sobie paczkę jeszcze szybko. Może coś się naprawi? Hmm, zobaczymy. Miejmy nadzieję.
Ja spadłem na koniec faktycznie.
No, hmm. Um, jak widzowie, jak to widzicie, to nieważne o co chodzi. Zaraz się paczka włączy, no i ten, no, i będziemy dalej grali. Hmm. Dobra, y, git, już paczka się załadowała. Dobra, i teraz od razu
Idzie, idzie.
poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. No to, o. <clears throat> To, to, to jest dobra.
Czerwony. Spadłem. Nie wiem jakim cudem.
No to...
Uważaj, nie wyrzuci na dziesięć kratek.
Nie no, ja się tak nie będę bawił.
No, zginie z tej wysokości.
No co ty, jak ty budujesz? Co ty budujesz? Zabiłeś?
O Boże.
Ej, zielony tu jest, jest!
Nie, bo mnie rzucili z dziesięć.
No, że, no właśnie wiem. No to, no to już, no to G G.
Czerwony też.
No to idzie.
Co jest? Jak, gdzie, kiedy, co?
No.
Co?
Weźcie sobie, kupcie złote jabłka.
Aha, w ogóle żelka nie mam.
Idzie, idzie typ. To się zamurujmy na razie.
No, z, za, no, y, taktyka y, kampienie.
Aha, bo...
No ale nie, bo my mamy też mało H P.
<clears throat> No, to niby ta. Dobra.
Cyk, kupuję to.
Hmm, takie mam
To dawaj, dawaj to.
Dobra, dobra.
Nie, zostaw, zostaw, odejdź. Odejdź, kurde. No po co, Szymon? No grobelko!
Dobra.
Co ty chcesz?
Jezu, ty...
Ej, idzie, idzie, idzie.
No i po co?
Zielony. Zielony idzie jak coś.
Boże, uważaj. Andrian, Andrian, uważaj. Plecy, górę masz, górę masz, Andrian.
An
Dobrze. Dobrze, ciśniesz go.
Ciśnie na klatę.
On tu, nie, on tu nie jak stąd skoczy.
Bo koks.
Dobra, ja... Gdzie on? Dobra. Dobra. Patrz!
Jezu!
<laughs> Ale go zrzuciłem. Poleciał.
Co to było?
No fireball.
Boże, ej, weźcie, zobaczcie łóżko czerwonych.
Łóż, łóżko czerwonych, czekaj, mam Optifine'a, czekaj. Yy, no Endstone. Pięć.
No, to się kilof nam złoty przyda, bo diaksowy się nie opłaca.
No, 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 no.
Boże, czerwoni, zieloni kampią na emeralda.
Dobra. Czyli co, taktyka, y, teraz kampimy, no i czekamy, tak? Do finału.
E, na diaksy możemy na diaksy się budować.
No, na jakim kanale jesteście na D C?
Czerwony nie chyba nie
Y, że co?
Jaki kanał na D C?
No, my jesteśmy, no po prostu, ale w jakim sensie? O czym ty teraz mówisz?
No na D C.
No to ja rozmawiam po prostu.
Aha.
Dobra, na diaks, na te, na diaksy się możemy budować.
No to to jest trochę ryzykowne tak naprawdę, ale no dobra. Jak chcesz być obok mnie...
To ja się mogę.
Dobra, to idź, idź dawaj, ja lecę.
To ja się mogę.
Ja lecę z tobą, ja ci pilnuję.
Ale, ale tutaj bez tego, bez robienia tego shift, shift.
<laughs> Speed Bridge'a?
Oni by teraz idealną pompę mogę walnąć.
No, żeby nie wpaść.
No to, to, rozumiem. Nie chcesz ryzykować. Rozumiem, rozumiem. Dobra.
Mam plecy?
Dobra. A, no nie, no tak.
I ten, i od razu seta, seta. Ja wziąłem. Bez robienia tego skibidi-bidibicza.
Yy,
No seta robię, no.
Ale mogę się naklepnąć.
I
yy, nie, ja nie idę do czerwonych.
set i kilo.
Mi się nie chce, oni jeszcze szkło mają. T N T nie można wsadzić. Jak nie można T N T, to nie się, nie się, mi się nie.
Ja mam pięć i...
To mi się nie chce.
Ej! No przez lag spadłem, no nie wierzę po prostu. Ach, ten internet.
Spadłeś.
Trudno, no.
Ach, ten nasz słodki polski internet. Uwielbiamy go. Uważaj, idzie. A nie, to nie on.
Sigma...
Dobra, ja idę do ciebie, Sigma.
Ja... Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Jestem ubrany. Tylko ma ubrane, taki miałem błąd. Ja może do zielonych pójdę. Mam dwa T N T. Jestem tu.
No może w sumie jakąś muzyczkę... Ej, dobra, puszczę może muzyczkę jakąś. Nie wiem, nie, czy nie będzie za głośno. Co wy na to chcecie?
Dobra, chodź. Gdzie żarek, gdzie żarek?
Dawaj.
Dobra.
Gdzie, gdzie żarek?
Który się wywala?
Jezu, spadłem o dziurę.
Szymon. Dobra, ściszę jeszcze. Sprawdzam. Dobra, jest. Nie wiem, czy jest słychać. Jak coś, yy, pod tobą, yy, Błażej, pod tobą jest czerwony.
Dobra, ale... No nie, odszedł, odszedł, nie ma go. Weźcie, idźcie pod jaksy, Adrian, Adrian, pod jaksy idź może.
Yy, Adrian, Adrian jeszcze. Adrian wziął. Dajcie dać.
I puść jakąś muzykę, Adaś.
No puściłem, puściłem, puściłem.
Czekaj, wyślij chwilę.
Co?
Boże, nie, i, i tak słabo słyszę. Ale weź tą muzykę pod, podgłoś, bo nie słyszę.
Ale ja, ja nie będzie wtedy nas słyszeć, nie? O to chodzi.
Jezu, to są tego praktycznie
Dobra.
A,
Super, Eniban.
Ej, jak coś, to czerwony idzie do ciebie. Czerwony idzie do ciebie. Nie, czekaj, nie idzie.
Gdzie jestem? Dobrze, idź pod jaksy, idź pod jaksy.
Dobra.
Jestem za tobą jakiś Adrian.
Dawaj, dawaj. Dawaj, Błażej, ciśniesz, ciśniesz.
Dobrze, nie stój, stój. Nie chodź, Adrian, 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 nie!
I tam jest... Ej, czerwoni już nie mają beda. Czerwoni nie mają beda. Ej, zielony! Uważaj, uważaj, zielony!
Kto? No, on jest wyżej. Weź, stój, Adaś, uważaj, nie.
Dawaj fireballa! Dobrze, nie! Tak, brawo! Dobrze.
Ja to czynisz. Jeszcze nie pomogłeś. No nie, zginie.
No i git.
Nie patrz, jest...
No i już.
Nie, nie, zginął.
Dobra, mamy finał, mamy finał, to jest ważne, to jest ważne. Tak trzymamy, tak trzymamy.
Pierwszy finał.
Dobra, tylko teraz nie zgincie. Ej, niebieskich można by iść wyeliminować. Ej, uważaj, fireball!
Zielony idzie teraz.
Fireball!
Zielony.
Mówiłem ci fireball!
Sorry, sorry, nie słyszałem.
Ale on jest tam z opóźnieniem.
Zielony, zniszczy wam most.
Czasami.
Nie wiem, zróbcie coś tam, <clears throat> co uważacie.
Idźcie do siebie, do siebie idźcie.
Yy, od niebieskich.
Od niebieskich?
Tak, mówiłem. Dobra, jest git, jest git.
Dostał? Leży z K B.
Leży jeden z B. Z B. O!
Może idzie do zielonych?
Ej, ej, bo ktoś chce do, do mnie do party dołączyć. Adamek, da, daj do party. O, mm. Ej.
No ale nie masz pięć na pięć.
No właśnie, to jest problem. No i co w takiej chwili zrobimy?
Dobra.
Nic, najwyżej potem tego Adriana odłączymy i ja go dodamy, żeby na zmianę i potem Adriana jeszcze raz dodamy.
Jestem gościa. Dobra. Jezu!
Dobra.
Co ty na ten
Dzięki, dzięki, Adrian, dzięki, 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 dzięki.
Ja ale się buduje Adrian dobrze.
Dobra.
Nawet lepiej może niż Błażej.
Y
Ale mnie cofnęło na tym live'ie. Kilkanaście minut. Zielony spadł? Nie, oni mają beda. Dobra, Adrian, co tu robisz? Adrian, szykuj kadzidło!
Adam,
no.
zobacz, w której bazie nikogo nie ma.
Najbardziej ja przez ściany nie mogę przechodzić.
Czekaj, ja muszę sobie napisać od razu jego nick, żeby pamiętać. Eee...
E, tak. Jeden jest niebieski u siebie.
Dobra, dobra, dobra.
Jest cały żelazny. Ma ten e, ćwiczkowany set.
Dobra, on do, dobra, on dołączył do party. No to po prostu...
Nie ma żelazny.
Ej, ej, on dołączył już do party, to czekaj. Dobra, dobra, dobra. Dobra, y, to jak on już dołączył do party, to teraz y, a po tej rundzie Adriana na chwilę jakby usunę z partii, najwyżej potem już jak będzie chciał.
No, to
Dobra? No.
Ale chłopowi lepsze sprzedał.
Trochę z, z, od pleców sprzedałem.
Witam, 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 panie Creeper.
Jak ty to przegra.
Leży?
Dobra.
Zielony, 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 zielony jest.
Śmiesznie się. Uważaj, zielony i diaksowy. Zielony diaks.
Błażej. Oj.
O!
No, ci dojechał.
Pięć H P miał.
Spoko, nic się nie stało, jakby to jest gra, nie?
Dobra. Adam?
<laughs> No, no.
Adam? Czekaj, ja do porozmawiam, okej?
Ej, weź Adrian, Adrian, idź do zielonych, do zielonych idź, bo wszyscy idą do czerwonych.
No dobra.
Dobra, to po prostu do ciebie zadzwonię na D C, ok?
Adrian.
Ale to, czekaj, to ja grup... Mm, czekaj. Tę grupę...
Grupę jakąś zrób.
No, to grupę zrobię. Dobra.
Ty gdzie jest Adrian?
Dobra.
No, no Adrian się...
Aj.
Nie wiem, czy ci będzie słyszeć, ale dobra.
Adaś, a ty jeszcze obserwujesz, czy co?
Dobra, już, gotowe. Dobra. Dzwonię do was. Czekam. Dobra.
Dobra, czekamy teraz. Git, git.
Hmm. Bo ten, bo ten Adrian nie wiem, gdzie jest.
Dobra. No, Adrian y, ucieka.
Halo?
Ucieka.
Goni cię, uważaj, plecy masz. Do, do góry się buduj, do góry się buduj. Dobra, to ja ci powiem. Idź do naszej wyspy, do naszej może. Albo do niebieskich.
Dobra.
Do góry, no, mądrze, mądrze. Uważaj plecy. Aj, G G.
Dobra.
Ej, dobra. No.
jedenaście kili S.
Teraz
Adrian?
Ja.
Gdzie?
To po prostu...
No dawaj, Adaś, jeszcze raz.
Dobra. Y, dobra. To po prostu któryś z was wychodzi, czy... Dobra, to weź y, na, na przykład Szymon, weź na chwilę wyjść, dobra? To się zaraz dodamy. Szybko rundkę z nimi zrobimy, dobra?
Jak się wychodzi?
Y, czekaj. P, opuść. Party opuść. Dobra?
P,
To zaraz się dodamy, dobra?
A po prostu jak ludzie będą chcieli jeszcze zagrać, <clears throat> to ja będę wyjść z part na rundę.
P opuść party nie mogę. Jak, jak jeszcze raz? Bo ja nic nie słyszę.
No.
P opus.
Y, P opuść.
P, O, P, U, S, C.
Dobra.
No już.
Dobra, to zaraz się zaproszę najwyżej po tej rundzie. Dobra.
Nie, no.
Ej, no tego się nie spodziewałam, czekaj.
Czego?
No że jakby dwie osoby będą przynajmniej chciały z nami zagrać.
Czekaj. Gra Adrian. Pewnie nas słyszy. I Creeper.
No.
Creeper kłótnie, jeśli mnie rozumie.
Dobra, muszę kończyć, pa.
Dobra, dobra.
Halo?
To cześć. Cześć, cześć. Ty No, no.
No? W ogóle gdzie jesteś? O, dobra, widzę cię.
O, czekaj, dobra, mi się mapa na chwilę.
Weź łóżko, łóżko ktoś ogarnij. Ja lecę na diaks.
Dobra, y, y, Adrian chce do nas dołączyć, dobra, to go zaproszę, czekaj, Discorda, dobra, zaproszę go. Dobra.
No, dobra.
Siemadi.
No siema.
Dobra, siema, siema. Dobra, dobra.
O!
Jest! Co się stało? Kto spadł?
Spadłem!
No ja...
Ja spadłem.
Sorki, że wcześniej nie dodałam, tylko musiałam coś jedną rzecz zrobić.
Ale kto, kto kończy? Kto skończył?
Yy, Szymonek, Szymonek.
Yy, Grobel...
Nie wiem, nie wiem kto jest kim, nie? To mnie zastanawia.
No dobra.
Ja jestem Sigma. Dobra, mniejsza.
No ja to chyba...
To jest Sigma, bo ja nie wiem.
No. No. A, dobra.
O kurde! O kurde.
Popro... Dobra.
Dobre!
Dobra, dobra, czekaj, T N T Polacy, T N T Polacy w niego, pa, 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 pa. A, do, no to jednak uciekł.
No, po, poka, poka, poka to. Poczekaj.
A! Nie zrobiłem.
Co tu się dzieje, bo ja w końcu nie wiem.
No, gramy w Bedwarsy. Live.
Spoko. Kto spadł? Kto spadł?
Nie ja.
Poczekaj.
O.
No ja musiałem usunąć live'a, którego oglądałem, bo to mi dziwnie działa ten live. Mi dziwnie działa.
No. <clears throat> Jak zacina, to trudno. Każdemu zacina.
Dobra, w ogóle to jest, kto teraz z nami grał, to jest ważne. Jakiś Sigma.
No to...
To ja.
Eee,
No to...
to jest Sigma. To jest Sigma, to jest Sigma.
No Błażej.
Chyba, że jest Sigma, ten Creeper, coś tam.
No to yy, kto, kto chciał z nami zagrać?
E, Wit.
No nie powiedziałbym, że widz, ale okej. <clears throat>
Raczej jakiś po prostu chłop, który miał ochotę z kimś pograć.
No, dokładnie, który chciał być na Ewę.
Z ludźmi, nie?
Dobra.
No w samej nazwie, że live z widzami.
Oj, a, a, ała, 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 o jest, ała, ała, ała. To bolało w moje nóżki. Moje nóżki były bolące. O, dobra, niebiescy, a to to jest. Dobra, ja zapomniałem, że ja jestem niebieski, mniejsza.
Nie wiem, widzowie, czy wy słyszycie yy, yy, Błażeja i Adriana, ale no jak nie słyszycie, to no.
E, wiesz co, oni nas słyszą, oni nas słyszą, ale ciebie słychać bardzo słabo, wiesz?
Znaczy, bo ja jestem na słuchawkach.
A, to może dlatego faktycznie.
No.
Nie, ja tam.
<clears throat> Nie, nie.
Ja na tym live strasznie słabo słyszałem.
Ja.
Dlatego ja musiałem... E, od tyłu cię robi!
A.
O, ty mendo społeczna. Aha, co? Sekundę? Co? Szybkie paluszki ma.
Mm, czyli mówicie, że słychać was, tak? Bo tam nie...
No ja siebie słyszę, ja tam słyszałem Błażeja jak gadasz, mnie słychać to akurat nie wiem.
No, no. Ważne, żeby było słyszeć, bo...
Boże, ja słyszałem.
Bo to... O, widzisz, coś, coś robi. No widzisz, coś robi.
O, mogę zabijać ludzi nareszcie. E, to, to ja kupiłem ostro.
Dobra, dobra. Dawaj, dawaj do czerwonych lecimy.
No i się idę. Dobra, gdzie są ci czerwoni sali, bo już w końcu nie wiem.
O, czekaj. Oni, oni są na środku, dobra.
Tam, dobra, widzę.
Muszę...
O nie!
Ej, co jest?
Ty diaksowa Mando.
Ej, no co jest z tymi lagami?
Deklasacja.
Ej, bo ja dzisiaj pięć razy chyba, chyba spadłem przez lagi.
Nie?
Czerwony. Czerwony. Chodź, kolego. Popatrzysz na moje kwiatki w piwnicy. Znaczy kotki, znaczy nie wiem, dobra, padaj. No jak on nie padł, co? A ja on jest głupszy niż ustawa przewiduje.
<clears throat> Co?
Nie, co?
Dobra, wygrana.
O, dobra. No dobra, G G.
Wiesz co, bo w tym czasie, kiedy wy zabijaliście jednego żółtego, to zabijam dwóch tych yy, czerwonych.
Y, dobra, ym, no to jak ktoś teraz chce inny zagrać, to niech y, napisze na live albo ten. Dobra. Mm, to nie wiem.
My będę, będziemy będę grać, czy co?
Chyba jeszcze bedy.
Dobra.
Ten live tak y, z godzinkę czy tam czterdzieści minut będzie trwał, nie?
Okej.
Czyli już tak jeszcze dwadzieścia czy coś takiego minut. Kto chce zagrać, niech teraz pisze. Chociaż live'y będą się teraz coraz częściej pojawiały. Chociaż widzę, że i tak mało osób, osób to ogląda, ale dobra.
Nie mnie.
No ale fan chociaż jest.
Ludzi się podoba, cieszę się. Gra... Ja gram jak y, totalna ciota. Y, no. E, e, no.
Spoko, to jesteśmy w tym we dwójkę.
A, dobra, ok.
We trójkę.
Nie jestem w tym... Nie.
Znaczy, to ja to głównie dlatego, bo rozgrzany nie jestem. To główny mój problem w momencie.
Ej, bo ty, bo ja, ja nic nie widzę. Pół mapy nie widać.
Jak nie widzisz?
O, dobra. Nie wiem, bo mi...
A wiem, ja też takiego buga miałem. Byś musiał wyjść i wejść do gry.
Ja tekstur pack.
Albo po prostu skoczyć tą rundę z tym czymś. Nie?
Ja tak...
Kolegów. Dobra. G, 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 G.
A! No spadłem. Trudno.
Buduję. Zielonych nie ma. Mamy dwa te.
Nie powiedziałbym, bo ktoś tam możesz być, nie?
No dobra, no, no chill. Ale mamy jakby kolegów załatwionych, że tak powiem.
Kolegów. O Jezu, jakiś niebieski spoceniec. Się uspokój, kolego, bo jeszcze spocisz te kwiatki swoim potem, David, najlepiej.
Hm. Ej, naprawdę nic nie widzę.
Niech tym kwiatki potem swoim podleje. Też nie umiem.
O, dobra, widzę już. Coś. Coś. Ej, bo...
O, tam creeper coś tam. Fajnie przyszedł. Nie jestem sam w bazie.
On...
Jej.
On pyta, na kogo lecimy.
Na kogo lecimy? Nie wiem.
Ej, niebieski, niebieski, niebieski.
Uwaga! Góra! Góra!
O Jezu, kolejny... Nie... O Jezu, to ten sam.
Ej, mm, z takimi...
O co? W jaką sekundę to skopał?
Ja!
Idzie, idzie, idzie. Co?
No właśnie ja się zastanawiam, jak on to w sekundę skupuje.
Ej, noży, noży,
Ja nie wiem. O,
Nie mam.
nożyce?
dobra, ja umrę, umrę, bo mnie dwójka bije, fajnie.
W głowie w przyszłości, jak będziemy y,
Ej, co jest?
Starałem się.